On lubi ciszę i spokój. Wkurzyliśmy go.
Ole teraz odpowiedział, ej. Gdzie kurwa czaszka na drzewie? Gdzie czaszka jest? Blair Witch Problem. Dobra, nie śmiejemy się.
Ale to było grube.
Ale to było grube, ej, i to ten sam głos dwa razy odpowiedział.
Zaśmiał się.
Zaśmiał się i ten sam głos.
Ej, słyszeliście to?
Śmiejesz się z nami?
Słyszałeś to? <laughs>
Znowu to. Jest tu.
Jest tu.
O.
Ej, mamy, mamy, mamy. Zaczyna rozmawiać, słuchajcie.
No, to były odpowiedzi. Co jeszcze?